Cześć kochani, właśnie was zabieram na swoje wakacje. A wy wybieracie się gdzieś na wakacje? To dajcie znać w komentarzu. A ja już się pakuję i jadę. Gotowa jestem, a wy?
Ja jeszcze łóżko poprawiam. Marzena, ty już jesteś gotowa?
Jestem prawie gotowa.
O, a kto tu jest? Kto tu się ukrywa?
Babcia!
Babcia Basia.
No, no jak to kto? Najlepsza opiekunka króliczków.
A gdzie króliczki?
Dlaczego?
No właśnie.
A tu jest Rupcio, a George już wiadomo gdzie jest.
Róbcio w klatce.
Pod łóżkiem, w swojej bazie.
Gdzie jest? To trzeba go, wiesz, tamten eksmitować.
Eksmitacja.
Auto zapakowane. Miaśka, jak tam?
Dobrze, wszystko wzięłam.
Przygotowana?
Tak, wszystko wzięłam.
Wszystko zabrałaś? Dobra, to jedziemy. Ja jeszcze tylko muszę plecak ci dorzucić. Poczekaj, pokaż, co ty tam masz za super rzeczy.
O! Daj.
Proszę, jeszcze mój plecaczek.
A to za luksusowo tobie.
Ciężki. Luksusowo mi jest, no pewnie. Jedziemy.
Jeszcze podjechaliśmy pod paczkomat po ciekawą rzecz.
Tak, słuchajcie, ja idę odebrać teraz super rzecz, którą wykorzystamy z Tośką na Kaszubach. Ja tylko muszę zdalnie otworzyć. Jak myślicie, co to może być? Co to przyszło? O, niezłe. Jak myślisz, Miaśka, widzowie zauważyli, co jest? Bo na opakowaniu jest narysowane.
No, tutaj widać. O, ale to będzie mega.
Wow.
Bajer, nie? Dobra, schowaj to tam. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja już przyjechałam na miejsce, a teraz zrobię room tour naszego pokoju hotelowego. Widok można na samym końcu pokażę. Nie!
Aha, nie, dobra.
Tutaj mamy taki przedpokój. Idziemy dalej, tutaj mamy biureczko. Tu jest moje łóżko. Jedynie takim minusem jest to, że to się rozsuwa po prostu, jak śpię.
No łóżko takie średnie, znaczy kanapa średnia, ale okej, nie? Wyspałaś się?
Miałam spać tam. Y, tak.
Bo w ogóle nie powiedziałeś, że jesteś już drugi dzień w Łodzi.
Tak, drugi dzień, bo wczoraj już przyjechaliśmy. Miałam tam finalnie spać, ale myślę, że dzisiaj tu będę spała.
A to jeszcze nie wiedzą widzowie, gdzie za chwilę pokażemy.
Y, tu mamy jeszcze fotel. Dalej mamy komodę, telewizor i teraz przechodzimy do drugiego pomieszczenia. Tutaj jest sypialnia.
O, dzień dobry.
Zapraszam do mojego królestwa.
W tej sypialni śpią rodzice i jeszcze tutaj mamy toalet, tu mamy półkę, yy, dwie umywalki, co jest według mnie plusem, yy, kibelek i prysznic.
To teraz najważniejsze, czyli...
Widok.
To idziemy. Idziemy, słuchajcie, Michaśka prowadzi, proszę, prowadź, Michasia.
Ale usiądźcie, bo jest fajnie.
Uwaga, siadajcie, jak stoicie.
Siadamy.
No, widok jest, słuchajcie, niesamowity. Okno od podłogi po sam sufit.
No, no, no.
Od prawej ściany do lewej.
A też do was dołączę, bo jeszcze dzisiaj nie widziałam, wczoraj wieczorem. No pięknie, Pałac Poznańskiego.
No ja wiedziałem, widziałem, że jakiś pałac, no ale zapomniałem.
To jest, to jest muzeum teraz, no i manufakturka. Hmm.
No i Michaśka tu miała finalnie spać, ale coś
No, dzisiaj tu będę
No
zrezygnowała.
spała.
właśnie. No i co?
Czemu nie spałaś?
Nie wiem.
Podejmuj wyzwanie, nie?
Dobra, to dzisiaj.
Tak?
Mhm.
Dzisiaj. Ale nie, to musi być dowód na to. Widzowie muszą to widzieć.
Dobra.
Słuchajcie, jak nie, do, jak nie zobaczycie tego pod koniec, a no nie, no, no w tym filmie, to znaczy, że Michaśka nie spała.
Ty. No.
Nie, spałam tu.
Znaczy spała, ale nie w oknie.
A się może będę tu spała.
Noc w oknie. No to dobry tytuł nawet.
Noc w oknie.
No.
Tak, noc w oknie, ale dziwne, nie? Kontrowersyjne.
Czemu? Ale tu jest, słuchajcie, powiem wam bardzo fajnie. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. Jak tu się zasłoni firankę.
No patrz.
Ej, halo, ja tu zostałam.
Ty, to to normalne łóżko.
Łóżko, takie... Ty, ale to jest takie szerokie jak twoja ta.
Ale bardzo długie, no. A jak się na tym spało w ogóle, Michasia?
Yy, minus właśnie tak jak mówiłam, to się rozsuwa i to jest takie...
Mm, bo to są takie moduły, nie?
Tak.
No i jakie plany na dzisiaj?
Gdzie idziemy?
Wyprawa, wyprawa.
Yy, tak szczerze nie wiem, jak to yy, tata powiedział, przed siebie.
O, i to jest najlepsze, tak.
Idziemy przed siebie. Przed siebie, czyli idziemy albo Pałac Poznańskiego, albo Manufaktura, albo gdzieś tam w centrum pójdziemy. Michaśka zakupy poczyniła. Co tym razem?
Tak, yy, zakupy z Łodzi. Kupiłam sobie pierwszy magnes, który będzie w naszej lodówce, gdyby.
Pierwszy z magnes z Łodzi.
Z Łodzi, tak. I jeszcze taką gumkę sobie kupiłam.
Pierwsza dwadzieścia osiem na zegarku. Zmierzamy w kierunku ciemnego okna. I kogo tu widzimy? <laughs> Michasie tu widzimy.
Nie, jeszcze nie śpię.
A co robisz?
Oglądam sobie widoczki piękne.
A, no widoczki piękne.
Beautiful.
Noc w oknie. Ale rano cię też widzimy, mam nadzieję.
No pewnie.
No, to słuchajcie, trzymamy Michaśkę za słowo. Czy wytrzyma do rana? To dobranoc.
Dobranoc.
Zasłoń sobie parawan, a zasłony zasłaniamy czy nie?
Nie, bo i tak by mi świecił.
Aha, no i tak ci światło się świeciło.
No, to ma sens.
To na razie, dobranoc.
Nara.
Marek, budź już Michasie, za chwilę śniadanie.
Idę. Dzień dobry. Halo, wstajemy.
Nie.
Nie wstajesz? Czemu?
No tu się fajnie śpi.
Jak, i co, jak się spało? A nie słońce cię nie budziło?
No trochę tak.
Hmm? Wyspałaś się w ogóle czy nie?
No?
Marzena, ty to słyszysz?
No. To ja chyba też bym chciała taką nockę tutaj, bo ja coś niewyspana jestem.
Za masz drugie okno. Masz drugie okno, proszę.
A co ci się ciekawego śniło, Michasia?
Nic.
To wstajemy, fajna nocka i jedziemy dalej.
Tak.
Na śniadanko, ej!
Tutaj.
Właśnie dojeżdżamy na nowe miejsce, czyli na Kaszuby, a kogo tam spotkam, to się dowiecie, jak przyjdę dokładnie na miejsce.
I co robi ty?
A co wy tam robicie?
Hello?
Dzień dobry.
Co wy oglądacie?
Misia i ja.
No ja wiem, że misia ja słyszę, ale jaka to jest misia i ja?
Barbie!
Boż.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Michaśka w ogóle nie powiedziała, że przyjechała już do Tosi.
Tak, przyjechaliśmy.
Zapomniała z wrażenia, co?
Zapomniała, bo było bardzo fajny dzisiejszy dzień.
Tak? A coś się robi ciekawego?
Um,
Dużo ciekawych rzeczy.
na przykład Marek zrobił grilla, ale ziemniaczki, które były ciemne.
Tak. No, ja powiem tak.
Spalone.
One nie były spalone, one były dobrze przypieczone.
Y... Nie, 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 one były już spalone na czarno.
Przypieczone były.
One były już całkiem czarne, Marek.
Spalone, czarne.
Nie, one były dobre.
One były czarne, ale dobre, ale czarne.
Dobre były, ale ta skóra.
Bo, bo ty nie rozumiesz.
Bo wy nie wiecie, jak wyglądają kartofle z ogniska albo z tego.
Nie, ty nie wiesz. Ziemniaki. Nie.
No to ziemniaki.
Bo mamy taki przepis fajny na te ziemniaki.
Tak? A jaki wy macie? Właśnie, tyś miał zdradzić jak
No, że
No.
jakiś przepis.
tak, w sensie ja tak robiłam zawsze, że jak y, był gotowy ziemniak z tego, y, z tego grilla albo tam z ogniska, to też y, tak y, go nacinasz i tam y, dajesz to masło i tę sól.
I sól.
No dobra, ale to najpierw musiał być zrobiony, tak.
No tak, najpierw zrobione.
No, tak żeby idealnie przypieczone.
No,
Idealnie.
A w ogóle która jest godzina? Gdzie jest zegareczek jakiś?
O, yy, czekaj, bo mam tu telefon.
Tutaj jest, to bo ty George'uś zero zero szesnaście, ale to jeszcze tak z dwie godzinki.
szesnaście po.
Dwie godzinki, no. Za dwie godzinki to wy już śpicie smacznie. Dobranoc. I widzimy się jutro rano.
Nie.
No to my, słuchajcie, schodzimy. Idziemy teraz w dół. Cóż za powaga na twarzy. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
A co wy to robicie?
E, huśtamy się.
Puszczamy się. Teraz my coś pokażemy jeszcze, chodźcie.
Idziemy do namiotu.
Zrobiła się mnie.
O, jaki wyskok. No, no, no. Nie no.
Zapraszam.
O, ho, ho.
No chodź.
Ale tu jest na bogato. Piłkarzyki.
Tutaj mamy ping-ponga i tam
Tutaj mamy piłeczki.
A właśnie, a gdzie dzisiaj będzie noc?
w namiocie.
Tu jest jakby luksusowo.
I teraz to.
Może nie widać, ale ją słychać za to. Nie no i pod kątem teraz trzeba.
Wtedy...
Tu są linki jeszcze takie. Muszą być zrobione. I jeszcze tutaj jest potrzebne do tego środka. Jest dobrze?
Mm. Ale nawet duży, ja myślałam, że on jest mniejszy, jakoś tak inaczej zapamiętałam.
No. To jest dwuosobowy, jak się nie mylę, namiot.
Mm.
Ryśka.
Dziewczyny się przeprowadzają, przeprowadzka dziewczyn jest, ponieważ one postanowiły nie spać już w domku. Koniec. Proszę, co sobie wynalazły?
Seler.
Brukselka!
No nie.
Pomidor.
<laughs> To złapię na brukselkę, a potem na owoce.
Później na owoce.
Już kolory mamy zaliczone. To teraz będzie pomidor.
Brukselka.
O nie! Szczypiorek!
Ogórek.
Pomidor!
Stajesz! Rzodkiewka.
Kiełbasa za chwilę będzie gotowa. Godzina dwudziesta trzecia dziewiętnaście, a dziewczyn na górze brak. Ciemno.
To gdzie one są?
Ja wiem, gdzie one są.
Mm, ale jest...
Słuchajcie, one jednak się zdecydowały, żeby spać w namiocie. Idziemy do nich teraz. One już jakiś czas przebywają. O, słyszycie? Dzień dobry.
Jezu, nie rób tak. Ale nie ma.
Co wy tam robicie? Dobra, popatrzymy.
Ja jeszcze nie wiem, czekaj, bo ja piszę.
Jak ja tylko klęczę, no. Spoko. Jak tam dziewczyny?
A dobrze.
Dobrze.
Jak się leży? A cieplutko tu jest?
Tak ciepło tu jest.
Tak.
Eee, ale tu jest fest ciepło. Jakby wam było za gorąco, to tam macie okienka. Tu wystarczy sobie odsłonić Michaśka.
Nie, to jest dobrze. Kryśka, czekaj.
I tam.
Bo...
Dobra, to wy tu śpicie, rano was odwiedzę. O której chcecie wstać?
Nie wiem, około dziewiątej. Bo my idziemy spać tak jak zawsze o pierwszej jakoś.
Wy jesteście niepoważni. Dobra, to na razie, dobranoc.
Dobra, dobranoc dziewczyny.
No bo można na Dobra. No, zaśniemy teraz.
<laughs> O, proszę, tak sobie śpią. Takie wyzwanie dziewczyny podjęły. To idziemy sprawdzić, jak tam u dziewczyn. Czy śpią? O, cisza i spokój póki co. Jak się spało?
Bardzo dobrze.
<laughs> A czemu się ujawniam? A tam nie ma jasno, tam jest ciemno. Bardzo ciepło.
Nie było twardo.
A twardo?
Nie, bo mamy kołdry.
No i co, powtarzacie nockę? O, łapka w górę.
Uwaga. O, dzień dobry.
O, dzień dobry.
<laughs>
Nie, tu było ciemno, fajnie.
Nie.
No jest ciemno.
No nie.
To na dzisiaj to już tyle. Zostawcie łapki w górę. No i co do następnego odcinka, to na razie pa!
Pa!